Cześć! Jeśli nie otwierają Ci się niektóre strony internetowe w telefonie, to prawdopodobnie masz źle skonfigurowany punkt dostępu do internetu. W tym odcinku pokażę, jak zmienić ustawienia, by wszystko działało poprawnie. Zapraszam! Wejdź w ustawienia i odszukaj punkty dostępowe. W zależności od modelu telefonu i wersji Androida, ścieżka dotarcia do tej funkcji może być różna. Zazwyczaj jednak jest ona dostępna w sieciach komórkowych. Znalazłeś już? To teraz sprawdź, czy Twoje ustawienia są poprawne. A więc nazwa dowolna, na przykład Orange Internet. Nazwa użytkownika Internet. Hasło Internet. A P N Internet. Typ A P N Default. Protokół A P N I P v cztery. Typ uwierzytelniania P A P lub C H A P. Tak skonfigurowany punkt dostępu zapisz i ustaw jako domyślny. Teraz sprawdź, czy masz włączoną transmisję danych w telefonie. Jeśli wszystko działa poprawnie, to przy ikonce zasięgu pojawią się strzałki. Jeśli tak nie jest, spróbuj wyłączyć i włączyć telefon. W tym odcinku to wszystko. Jeśli masz pytania, zadaj je na naszym forum. Dziękuję i do zobaczenia.